Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym, ponieważ jestem chory, mam słaby głos i w ogóle, a trochę muszę odpocząć, ale tak czy inaczej chciałem Wam, bo natrafiłem dawno temu już na taki telefon, który był kierowany do N P T V, do kamratów i on myślę, że przejdzie do pewnej historii, jest ponadczasowy, jest tak aktualny i chciałbym, żebyście sobie posłuchali, tak? Oczywiście musiałem to wszystko przygotować w jakiś specjalny sposób, żeby pewne słowa wyciąć, ponieważ były nieodpowiednie i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście jeszcze jedna rzecz, nie mogłem też wstawić tutaj wizerunku Wojtka i Marcina, no bo takie rzeczy się później niedobrze kończą, więc tyle wyjaśnieniem i już teraz nie przedłużając, zapraszam Was, oglądajcie, udostępniajcie, subskrybujcie i miłego wieczoru. Trzymajcie się zdrowo. Pa.
Słuchamy, dobry wieczór. Kto do nas zbłądził?
Dobry wieczór.
Dobry.
Yy, Mam na imię Grzegorz
Skąd dzwonisz, Grzegorzu?
yy, z Gorzowa Wielkopolskiego.
Słuchamy cię.
Chciałbym się zapytać, co wy za kocopoły pi...
Odpowiem ci. Ile masz lat?
dwadzieścia osiem.
Pójdziesz na front. Dostaniesz bilet mobilizacyjny. Jeśli postanowisz się ukrywać, to żandarmeria wojskowa już ma powiedziane. Limity poboru. Jeśli nie odstawią danego dnia, na przykład piętnastu zdrowych młodych mężczyzn, tak jak na Ukrainie, to sami pójdą.
Tak jak na Ukrainie do tej pory.
Więc zmotywowani będą bardzo. Już są ćwiczeni w swojej bezwzględności. I wtedy będziesz miał do wyboru. I zadam ci pytanie, daję ci szansę. Idziesz na front czy do więzienia?
Do więzienia.
Brawo. Nie zawiodłeś mnie, bo ja wierzę w młodych ludzi. Tylko wie, myślę, że oni są, oni są zmanipulowani.
Więc korzystając z nomenklatury, której użyłeś, pie...
Tak.
żeby do niektórych dotarło i cieszymy się, że do ciebie dotarło.
Cieszymy się, patrz, mamy wspólny punkt widzenia. Nie idziemy na żydowski, ukraiński front, tylko idziemy do więzienia.
Już mamy o czym rozmawiać.
W więzieniu będziesz dobrowe towarzystwo miał. Samych mądrych Polaków, którzy nie chcą ginąć za Banderę. Bo mam nadzieję, Grzegorzu, że wiesz, kto to był Bandera.
Stepan Bandera. I co zrobił na Wołyniu, między innymi.
Stefan Bandera. Co, co nakazał zrobić?
Tak.
Wiesz czy nie wiesz?
No kojarzę, kojarzę.
A co kojarzysz?
Ale czekaj, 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 czekaj. Jak kojarzysz, nie, nie, nie czuj się przepytywany, bo to nie twoja wina, że nie wiesz. Dlatego, że ty masz nie wiedzieć. Masz nie wiedzieć. Na przykład nie wiesz, kto był ostatnim królem Polski. Dziedzicznym.
No nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz. No to skąd możesz wiedzieć, że to był Bandera? Ale tak z grubsza cię zapytam, co wiesz o Banderze? O.
No, słyszałem tylko gdzieś tam nazwisko się obiło przez internet i tyle.
No dobrze, ale co wiesz?
No to więcej nie wiem.
Czy umiesz cokolwiek powiedzieć?
To powiem ci, od tyłu ci powiem.
No i
Posłuchaj, Grzegorz, posłuchaj. Posłuchaj. Bo...
A słyszałeś o mordowaniu na Wołyniu Polaków? O zabijaniu na e, trzysta kilkadziesiąt sposobów? O wycinaniu kobietom e, na żywo dzieci z, z brzuchów?
nie.
O zaszywaniu starszym mężczyznom na przykład ziemi i mchu w żołądku, w brzuchu rozciętym bez znieczulenia?
Poczekaj, Marcin, poczekaj.
O zabijaniu siekierami, widłami?
Posłuchaj, Grzegorz.
Nie.
Bandera jest bohaterem Ukrainy. Jest wpisany do konstytucji jako ojciec założyciel tego państwa.
Stepan Bandera.
Stawiane są pomniki. Tymczasem był to człowiek, który wydał rozkaz wymordować wszystkich Polaków, tak żeby każdy metr ukraińskiej ziemi był pozbawiony Polaka. I te mordy się zaczęły już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, trwały do czterdziestego siódmego, ich apogeum to był czterdziesty trzeci, czterdziesty czwarty rok. I takim najbardziej krzyczącym dowodem to była rzeź wołyńska, mord całych wsi. W Warszawie jest pomnik, gdzie te wszystkie miejscowości są przedstawione. I to jest zatrważająca ilość tych miejscowości. Polacy się bronili jak mogli, ale generalnie byli napadani w nocy, yy, potajemnie. Sposób mordowania, tutaj Marcin ci podpowiedział, to jeden z trzystu trzydziestu sposobów, w jakich się oni imali. Pierwszy prezydent wolnej Ukrainy w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, Krawczuk, powiedział, że mamy problem, bo Polska jako pierwsza uznała niepodległość Ukrainy, znaczy państwo polskie. I powiedział, że mamy problem, bo musimy Polaków przeprosić za wymordowanie pięciuset tysięcy obywateli polskich. Yy, jakoś musimy to zrobić. Już było blisko, ale potem nastąpiło polecenie amerykańskie. Nic nie mówimy o Wołyniu, nie roznosimy tego, bo mamy plan. Plan pod tytułem Wojna z Rosją. A wojna z Rosją może być prowadzona tak naprawdę Polakami, jak powiedział Brzeziński, doradca prezydentów amerykańskich, człowiek geopolityk, że do wojny z Rosją najbardziej się nadają Polacy. Nikt inny. Więc jak pewnie słyszałeś, jak Hołownia krzyczał, że ty, twoi koledzy będziecie musieli zdać egzamin i będziecie musieli wdeptać Putina w ziemię i zaprowadzić go tam, gdzie jest jego miejsce, czyli na cmentarz. Słyszałeś te słowa Hołowni, prawda?
Tak, tak, słyszałem.
No, myślę, że napo- na, na, napełniły cię te słowa jednak refleksją negatywną, a nie dumą i, i, i zadowoleniem.
No dokładnie, dokładnie.
No to po, popatrz, zadzwoniłeś do nas, yy, zadałeś dlaczego, co pierdolę kocopoły. Powiem ci tak, pier... w ramach samoobrony narodowej. Bo jeszcze jedno ci pytanie zadam.
Bo walczymy nie tylko o nas.
Jesteś, jesteś,
Walczymy o wszystkich młodych Polaków. Również o ciebie.
jesteś Polakiem?
Tak, tak.
Jesteś tego pewny?
Tak, tak.
Nie masz skłonności do obcych kultur i do obcych narodowości.
Nie, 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 nie.
Czyli można powiedzieć, że jesteś młodym Polakiem, który rozumie, że polski interes narodowy jest twoim interesem.
Tak.
Super, super. To powiem ci tak. Jako Polak, jako Polak jesteś przekreślony. W Unii Europejskiej, w Stanach Zjednoczonych. Jesteś traktowany jako obywatel gorszej kategorii i będziesz, będziesz się spotykał w swoim życiu z tak zwanym szklanym sufitem.
Mięso armatnie.
Będziesz chciał robić karierę i stwierdzisz ze zdziwieniem, że jesteś świetny, robisz karierę w jakiejś firmie, ale nie możesz wejść na przykład do rady nadzorczej, chociaż tyle zawdzięczają twojej pomysłowości, twojemu oddaniu, że ciągle jesteś w przedsionku. Nie ma tam dla ciebie miejsca z bardzo prostego powodu. Jesteś Polakiem. W radach nadzorczych mają być nie Polacy. Polskojęzyczni, którzy sprawiają wrażenie, że są Polakami, ale nie Polacy. I to się dzieje, to się dzieje od bardzo dawna, od bardzo dawna. Pisał o tym Stanisław Staszic. Wiesz, kto to był Stanisław Staszic?
Nie, nie kojarzę, nie kojarzę.
W ogóle nie kojarzysz?
Nie, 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 nie.
Co?
Ja z literaturą tak nie za bardzo.
Nie, to był polityk. To był polityk, to
A.
No i ksiądz.
ksiądz. Ksiądz był z, z dziewiętnastego wieku.
No.
Żył na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku.
Chociaż wiele liceów nosi imię Stanisława Staszica.
Ulice są Stanisława Staszica. Pewnie słyszałeś to nazwisko.
Ulice.
No tak, tak, tak.
No to on napisał tak wiele prac pięknych napisał. Napisał taką książkę Przyczyny o szkodliwości Żyda, gdzie udowadnia, chyba w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku, jak się nie mylę, udowadnia, że Rzeczpospolita Obojga Narodów upadła, ponieważ Polacy stworzyli raj dla Żydów, którzy się nie czuli odpowiedzialni albo współodpowiedzialni za państwo, w którym doznali tyle dobra, tyle przywilejów, tyle, tyle wiesz, fantastycznych, że tak powiem, kontraktów na życie współczesne, bo na przykład nie wiem, czy wiesz, że szlachcic polski nie mógł handlować. Jeśli by szlachcic polski zajął się handlem, groziło mu, że utraci herb. Więc wymyślili to sobie Żydzi, taką ustawę, że handlem się zajmują Żydzi.
I w ten sposób nie stworzyliśmy klasy handlowej w Polsce, ponieważ to był zakaz. Było obrzydliwe dla szlachcica zajmować się handlem. Mieszczanie albo byli pochodzenia niemieckiego, albo żydowskiego i oni się mogli zajmować handlem.
Ale oprócz naszego gadania, Wojciechu, e, Grzegorz, wiesz, e, znajomość, znajomość historii jest bardzo ważna, ponieważ mądry człowiek powiedział, że kto nie zna historii, skazany jest na jej ponowne przeżywanie.
Mhm. Wiesz, mo, morze tematów, morze tematów. Niezwykle.
Między innymi dlatego chcemy docierać z tą historią i ją tłumaczyć. Ale Grzegorz, będąc uczciwym wobec ciebie, bo chcemy jednak być uczciwi, co twoim zdaniem było takiego przez nas powiedziane, co nazwałeś kocopołami?
Mhm. Też chciałem się o to zapytać.
No ogólnie tak patrząc na partie polityczne, które się tam starają dla Polaków jak najlepiej, no to
Ale proszę cię teraz odpowiedź konkretnie, bez, bez jazdy.
Przecież, ale daj mu, to się rozwija. Daj mu, daj, daj mu się rozwinąć. No, jestem ciekawy nawet. No, no, no.
mówię, patrząc na te partie polityczne, które tam próbują dla Polski jak najwięcej zrobić, gdzieś też w jakimś e, stopniu, no to jednak e, wstawiłem się dla tych, którzy tam głosują i w ogóle też, bo się tak poczułem jakoś tak, nie wiem, żeby za- powiedzieć to i zadzwoniłem i zapytałem.
A, a na, na kogo głosowałeś?
Ale nie, użyłeś?
Poczekaj, na kogo?
Poczekaj, nie, no powiedziałeś, że my opowiadamy kocopoły. Więc co takiego powiedzieliśmy, co dla ciebie jest kocopołem?
Bo zadzwoniłeś z impulsu. To trzeba uszanować ten impuls.
Przecież my ciebie teraz nie, nie traktujemy niepoważnie, traktujemy cię bardzo poważnie.
Mogliśmy cię wyłączyć.
Chcę wiedzieć.
Tak, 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 za to bardzo szanuję, za to bardzo szanuję.
Super.
Yy, I pytanie padło, na kogo głosowałem. Yy, Głosowałem tak yy, na...
Grzegorz, pierwsze pytanie, które padło, przepraszam. Co takiego powiedzieliśmy, że powiedziałeś, że my kocopoły?
Nie, to wycofu, wycofuję faktycznie, bo tu państwo mi ładnie wy, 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 wy,
Super.
Tylko proszę cię, nie mów do nas państwo.
jakby wy- wytłumaczyli.
Nie mów do nas państwo, bo państwo to jest facet i mężczyzna.
Su- super, super, super.
Panowie.
Lepiej.
Już lepiej, dziękuję.
Pomyliłeś się, ojciec. Facet i baba.
Dobrze.
<laughs> Słuchaj, nie mów, na kogo głosowałeś. O, oszczędźmy to sobie, bo my mamy mnóstwo, nie, mnóstwo wpisów mamy, że przeprasza,
Ale nie no, jak chce, to niech się podzieli tym, no.
Nie, dobra.
przepraszają nas.
Ma, słuchaj, chłop zrozumiał, że rozmawiamy poważnie.
A masz rodzinę? Tak, tak.
Niech ma swobodę wypowiedzi, dajmy mu to.
Dobra. A masz rodzinę?
Powiedz spokojnie, Grzegorz.
Grzego, Grzegorz, masz rodzinę?
Tak, mam, mam.
Masz żonę, dziecko?
Ale Grzegorz, czuj się swobodnie, powiedz jak, jak głosowałeś, co chciałeś powiedzieć.
Nie, nie,
Spokojnie, bo to jest dla ciebie.
nie, już, już ten, już nie będę przeszkadzał na linii, nie będę wisiał. Uciekam, bo już trzeba wstać.
Nie uciekaj. Słuchaj, Grzegorz, nie uciekaj. Uważaj, uważaj.
Polacy ucie- nie uciekają.
Ty jesteś u siebie w kraju.
Polacy są u siebie gospodarzami. Przed nikim nie uciekają.
Gorzów, Gorzów, Gorzów Wielkopolski to dobre miasto.
Możesz się pożegnać, możesz powiedzieć, że...
Byłem w Gorzowie wiele razy.
Ja myślę, że on z Gorzowa nie dzwoni.
Ale to powiedział Gorzów, więc mówimy o Gorzowie. Uszanujmy to.
Mhm.
To dobre miasto. Dzwonisz z Polski. Ja jestem nacjonalistą, czyli narodowcem polskim.
Mam polskie obowiązki. Innych nie mam. One nie są ani rosyjskie, ani ukraińskie, ani niemieckie, ani amerykańskie. Nie mam innych obowiązków. Choćbym latał, będę dla nich tylko pieprzaczkiem. I, by, i będą mówić, no fakt, lata, ale w kiepskim stylu, bo jest Polakiem. Problem mają taki, że jest nas dużo. Chcą, żeby nas było mniej. I w latach siedemdziesiątych w tak zwanym Klubie Rzymskim, w takiej organizacji politycznej, wymyślili, że starczy, żeby Polaków było piętnaście milionów. No ale jest nas trzydzieści osiem, a może już nie, trzydzieści sześć. Więc zabrano nam wielu młodych Polaków za granicę i oni tam ciężko pracują, wytwarzają dla siebie dobrostan, ale pomnażają też dochody narodowe innych państw. Zmuszono ich do tego wyjazdu na różne sposoby, polityką ekonomiczną. I rozstaniemy się, wiesz jaki jest pierwszy punkt naszego programu politycznego?
Nie wiem, nie wiem.
Likwidacja podatku dochodowego. Natychmiastowa, ponieważ podatek dochodowy wcale nie przynosi takich wielkich dochodów państwu. Inne podatki przynoszą państwu wielkie dochody. A y, y, powinieneś mnie zapytać, dlaczego chcemy zlikwidować podatek dochodowy. To ci odpowiem. Uważamy go za podatek wysoce niemoralny, podatek niszczący przedsiębiorczość i uważamy, że to jest podatek za, to jest kara za to, że chcesz pracować. Nie możesz być karany za to, że chcesz pracować na dwóch etatach, trzech etatach. Nie możesz być karany za to, że nawet jesteś pracoholikiem. Nie możesz być karany za to, że chcesz mieć dużo pieniędzy i nie kradniesz tych pieniędzy, tylko je wypracowujesz ciężką pracą. Ty musisz zapłacić podatek przy zakupach. Albo je robisz, albo ich nie robisz. Musisz zapłacić podatek na konkretny cel. Na armię, policję, straż pożarną, na sądownictwo. Bo ty chcesz, żeby te instytucje były w Polsce, bo one muszą być. Ale wara od tego, czy zarobisz milion, pięć milionów, czy sto tysięcy, czy trzydzieści tysięcy. Bo w ten sposób, karając ludzi za y, pracę podatkiem dochodowym, uczymy ich kłamstwa, kombinacji, oszustwa i, u, i utwierdzamy ich w lenistwie. Cała masa lewa.
Dzieje się jeszcze gorzej, kiedy zaczynamy nagradzać nierobów.
No, a nagradzamy nierobów w sposób doskonały. Nie opłaca się pracować, skoro nierób dostanie tyle samo, co ty za ciężką kilkudziesięciogodzinną pracę w tygodniu.
A teraz, Grzegorz, dla ciebie przekaz na troszeczkę innym poziomie.
od e, stryjenki. Grzesiu, zapewniam, że jeżeli zaszyjesz dziurkę w swoim worku, to uratujesz swoje życie.
Trzymaj się, młody człowiek. Nie daj się zabić.
Dziękuję bardzo za tą nutkę edukacji również.
Czołem.
Pozdrawiam krótko. Miłego wieczoru życzę.
Miłego wieczoru tobie też. Miłej niedzieli. Nie lubię. Ale to jest tylko...
Ja wiem, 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 ale wiem, wiem, ale jak słyszę takie rzeczy, zdaję sobie sprawę, jak bardzo nam zniszczyli naturalne przyjaźnie, język.
Stryjenko, my znamy tę piosenkę. Idzie Grześ przez